Pierwszy list świętego Jana, pierwszy rozdział, 8 werset. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, sami z siebie zwodzimy i nie ma w nas prawdy. Zapraszam na kolejny odcinek. Witajcie. Przechodzimy przez pierwszy list Jana. Zachęcam do zobaczenia całej serii. Jesteśmy już w 8 wersecie pierwszego rozdziału. Jeżeli nie oglądaliście wcześniejszych odcinków, to zachęcam, sprawdźcie tą playlistę. Może ją sobie zapiszcie gdzieś. Po pierwsze też zasubskrybujcie ten kanał, to pomoże Wam być informowanym o kolejnych filmach, jakie pojawią się na tym kanale. Jeżeli ktoś nie oglądał wcześniejszych odcinków, zachęcam, zobaczcie je. Wszystkie te odcinki tworzą pewną całość. Dobrze jest poznawać Słowo Boże w całości. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie też dla Was ciekawy. Dotarliśmy do pierwszego rozdziału. W pierwszym liście Jana jesteśmy w 8 wersecie. Jan mówi tak: jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie zwodzimy i nie ma w nas prawdy. We wcześniejszym wersecie Jan mówił tak: jeśli chodzimy w światłości, tak jak On jest światłością, mamy społeczność między sobą, a krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. I dalej mówi Jan, jeśli jednak mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie zwodzimy i nie ma w nas prawdy. Jeśli mówimy o tym, że nie mamy grzechu, to znaczy, że nie mamy przekonania o swoim grzechu. Może to też znaczyć, że nie mamy poczucia winy grzechu. Żyjemy w całkowitym zaprzeczeniu, że grzeszymy. Czasami są tacy ludzie, którzy żyją w całkowitym zaprzeczeniu. Mówiłem o tym we wcześniejszych odcinkach. Spotykamy czasem ludzi, którzy mówią: ja już nie grzeszę. Albo może być też taka sytuacja, że żyjemy wśród grzechów, które sobie jakoś wytłumaczyliśmy. Jest wiele różnych nauczań w świecie, wielu ludzi różnych rzeczy naucza, wielu księży, wielu pastorów, ale my wciąż, przechodząc przez ten pierwszy list Jana, zachęcamy, bo sam Jan zachęcał nas do tego, aby żyć według nauki Jezusa. To ważne, czasem słuchać nauczycieli, słuchać kazań, to jest bardzo ważne, aby być w społeczności chrześcijan. Powiedzielibyśmy, to jest wręcz konieczne, ale pamiętajmy o tym, że najwyższy autorytet ma Słowo Boże. To Słowo Boga spisane kiedyś dla nas ma najwyższy autorytet, dlatego też wciąż zachęcamy do tego, aby przeglądać się w nim, aby patrzeć na swoje życie przez jego pryzmat. Ale wróćmy do tego, co mówi Jan. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu.
Możemy też tak mówić, dlatego że ktoś kocha swoje grzechy. Ktoś kocha tak bardzo swoje różne występki, że po prostu przestaje nazywać je grzechami. I sam pamiętam w swoim życiu i może wy też widzieliście takie albo widzicie takie elementy w swoim życiu, że ja kiedyś wiodłem grzeszne życie i tak najbardziej to denerwowało mnie to, że to, co ja lubię robić, dzisiaj wiem, że to były grzechy, ale Bóg nie chciał jakoś uznać. Bóg wciąż mi przypominał o tym, że to jest grzech, że tak nie powinienem robić. Chwała Bogu za to, że tak działał we mnie, że pokazywał mi cały czas, pomimo że ja tkwiłem w różnych grzechach, to On co jakiś czas dawał mi te impulsy, że widziałem, że coś nie gra. Mimo że ja chciałbym się jakoś ułożyć, że te grzechy były dla mnie przyjemne. Były też takie okresy, że byłem mocno zniewolony przez wiele grzechów. To po pierwsze, czasami próbowałem siebie okłamywać, że to nie są grzechy, po to, aby siebie jakoś usprawiedliwić. A po drugie, Bogu chwała za to, że nie pozostawił mnie w tym miejscu, że pokazywał mi co jakiś czas, dawał różne impulsy, że żyję złym życiem, że tak nie powinienem żyć, no, że sam siebie okłamuję. Kiedy popatrzymy na inne miejsca Biblii, myślę, że warto tutaj też wspomnieć o liście Piotra, który mówi o osobach, które wracają do dawnych grzechów, jak o psach, które psy wracają do swoich wymiocin, albo o świniach. Czytamy też w Biblii o świniach, które tarzają się w błocie. I to jest bardzo ostre i bardzo mocne porównanie. Być może nas dzisiaj to tak nie szokuje, chociaż te świnie może nas nie szokują, chociaż ten pies, który zjada swoje wymiociny, jest dla nas może czymś obrzydliwym, to Bóg chciał przez te porównania pokazać nam, że obrzydliwe są dla Niego grzechy, że powiedział wyraźnie, jak powinniśmy żyć. Jeżeli doświadczyliśmy czegoś z Bogiem, różni ludzie doświadczają różnych rzeczy, ale jeżeli Bóg zaczyna nam pokazywać, a może kiedyś, wiele lat temu dostąpiliśmy nawrócenia czy takiego oświecenia i zobaczyliśmy, że nasze postawy są grzeszne, a po jakimś czasie do nich wróciliśmy. Jeżeli tak się dzieje w naszym życiu, to bądźmy bardzo ostrożni. Dołóżmy wszelkich starań, starajmy się ze wszystkich sił, aby odwrócić się od tego życia, ponieważ Biblia nazywa takie osoby, być może nas, nazywa psami, które wracają do swoich wymiocin, albo świniami, które umyte tarzają się ponownie w błocie. To bardzo smutna rzecz, kiedy chrześcijanin, szczególnie osoba zbawiona, Wyzwolona, wyrwana z mocy szatana, wykupiona krwią Chrystusa z mocy szatana, wraca do takich złych nawyków, wraca do grzechów. Niektórzy mówią, wracamy do tego cały czas, nie mamy grzechu, ale jeżeli byśmy zastanowili się, nie wiem, czy dużo czytasz Biblii, czy mało, czy poświęcasz na to, poświęciliście wiele godzin, czy może prawie w ogóle nie czytaliście, ale w Biblii widzimy coś takiego, że Bóg jest ukazany jako święty, jako najsprawiedliwszy, najbardziej kochający, najbardziej miłosierny, w którym nie ma cienia grzechu, ale im więcej czytamy Biblii, to widzimy coś, co jest przeciwne temu, co mówi dzisiaj świat. Człowiek jest zły. Człowiek jest zły przez grzech naszych pierwszych rodziców. Przeszła na nas ta skłonność i ta natura zła. Cały czas myślimy, w większości myślimy o tym, jak zaspokajać swoje żądze. Jeżeli ktoś nazywa siebie chrześcijaninem, jeżeli siebie uważa za chrześcijanina i właśnie w tym świetle tego, co mówi Biblia o nas, uważa, że nie popełnia grzechu, to znaczy, że albo nie zna Boga, albo tak naprawdę nie zna siebie. Tak czy siak żyje w pewnym kłamstwie. I apostoł Jan tutaj to także zawiera. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie zwodzimy, nie ma w nas prawdy. Moglibyśmy powiedzieć, sami siebie okłamujemy. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie okłamujemy. Pierwszy z tych powodów, nie znasz Boga, nie znasz Boga prawdziwego. Zachęcam cię, są nawet książki, nawet po polsku o atrybutach Boga, nawet bardzo krótkie broszurki i też szersze pozycje. Jeżeli nie znasz takich pozycji, napisz maila, podeślę tytuły i linki, bo są także e-booki. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to źle widzimy swoje postępowanie. To prawdopodobnie, nie znając Słowa Bożego, nie widzimy tego, jak często grzeszymy. Jeżeli mówimy, że nie grzeszymy, ktoś prawdopodobnie, ktoś, kto tak mówi, nie zna prawdziwej nauki Pana Jezusa. Jezus wiele razy pokazywał różne mechanizmy, jakie są w człowieku. Pan Jezus mówił, niektórzy ludzie mówią, ja już nie grzeszę, nie kradnę, nie zabijam, nie cudzołożę. Ale Pan Jezus w kazaniu na górze, Ewangelia Mateusza 5, 6, 7 rozdział, mówi, jeżeli patrzysz na kobietę pożądliwie, już z nią cudzołożysz. Czy są mężczyźni doskonali w tej kwestii? Pewnie są, ale zapewne jest ich niewielu. Pan Jezus w tym samym kazaniu na górze mówi, jeżeli gniewasz się na kogoś, to tak jakbyś był mordercą. Widzę wielu, wielu Polaków, szczególnie starszych, szczególnie takich, którzy przedstawiają się za chrześcijan, widzę w nich dużo gniewu, w nich dużo złości, Na dzieci, na wnuki, na braci, siostry masę nieprzebaczenia. A Jezus sam mówił, jeżeli nie przebaczysz ludziom, to dlaczego miałby Bóg Ojciec tobie przebaczyć? Zatrzymaliśmy się jako Polacy, mam wrażenie, na dekalogu, na takim powierzchownym rozumieniu dekalogu. Nie zabiłem, nie cudzołożyłem, ale Pan Jezus pokazuje o wiele, wiele głębiej, głębsze znaczenie prawa Bożego. To niesamowite, jak głęboko sięga Boże patrzenie na nas. To nie tylko czyny zewnętrzne, ale to, co jest w naszym sercu, w naszym umyśle, to, jakie mamy pragnienia, to tak naprawdę może obrażać Boga. Dlatego tym bardziej uważajmy na różnych nauczycieli. Dzisiaj w internecie jest masę ludzi, którzy podają się za chrześcijan i mówią, należy ci się coś od życia. Powinieneś mieć dużo pieniędzy. Albo skupiają się na tym, że powinieneś być zdrowy. Ewangelia sukcesu to wszystko bardzo często wykrzywia słowa Pana Jezusa. Dlatego wracaj do Biblii, czytaj szczególnie Ewangelię. Zachęcam każdego, aby wciąż i wciąż i wciąż czytać Nowy Testament, a szczególnie jeżeli masz problemy albo chcesz zbadać siebie, to czytaj Ewangelię. Kazanie na górze, Mateusz 5, 6, 7, te rozdziały 5, 6 i 7. Na innym z naszych kanałów jest nagrane w formie audio, to jest chyba kilkanaście minut. Tak naprawdę codziennie można by to wysłuchać i sprawdzić, czy ja żyję tak, jak faktycznie myślę. Jeżeli myślę o sobie, że jestem chrześcijaninem, czy ja tak żyję. Nie chcę, aby ten odcinek był zbyt długi, ale zachęcam w nim, abyś sprawdził, abyś sprawdziła to, jakich kaznodziejów słuchasz. Czy lubisz słuchać o tym, jeżeli ktoś mówi o świętości Boga, o Jego cechach, o Jego atrybutach, czy raczej poszukujesz jakichś emocji, poszukujesz jakiejś wiedzy tajemnej, może jakichś kazań o Księdze Apokalipsy, o Księdze Objawienia, o czasach ostatecznych, a może lubisz, jak ktoś chwali cię na kazaniu, że to wspaniale, że w ogóle łaskawie starasz się być chrześcijaninem, to w ogóle niesamowite. No, niestety są tacy kaznodzieje. W jakim kościele funkcjonujesz? Czy chodzisz do kościoła po to, aby naładować się jakimiś emocjami? Czy ma dla ciebie znaczenie, żeby była wspaniała muzyka, żeby był jakiś specjalny klimat? Czy raczej szukasz takiego kościoła prostego, biblijnego, w którym być może w małych społecznościach spotykają się chrześcijanie, znają się, Co jest ważne, wiedzą coś o sobie, wiedzą, jak każdy z nas żyje, nie po to, żeby być wścibskim chrześcijaninem, ale po to, aby sobie pomagać. Ja raczej widzę taki wzór chrześcijaństwa, czyli bliskie relacje z braćmi i z siostrami, po to, aby móc pomagać. Jeżeli ktoś przychodzi do kościoła tylko w niedzielę, to tak naprawdę nie jest w stanie być posłuszny tak wielu słowom Pana Jezusa, który mówi, aby kochać braci i siostry w Chrystusie, aby im pomagać. Tak naprawdę taka osoba nawet sama nie może, tak naprawdę tej osobie też nie za bardzo ktoś inny może pomóc, bo po prostu nie znamy cię, <laughs> jeżeli jesteś taką osobą. Ludzie nie znają cię, nie wiedzą, z czym masz problemy, jak mogą ci pomóc, nawet proste życiowe sprawy. Myślę, że Kościół jest wezwany, Kościół jako wspólnota braci i sióstr w Chrystusie jest wezwany przede wszystkim do tego, aby pomagać sobie w prostych życiowych sprawach. Jak jest ktoś chory, może trzeba mu zrobić zakupy. Ale mamy też wyzwania wielkie, kiedy ktoś z nas może grzeszyć, może popaść w jakiś grzech, z którego sam nie jest w stanie wyjść. To bracia i siostry w Chrystusie są po to, aby posłużyć radą, posłużyć pomocą, aby spędzić z kimś czas, aby porozmawiać, aby modlić się za siebie. Trochę zboczyliśmy z tego tematu. Jan mówi, jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, sami siebie zwodzimy i nie ma w nas prawdy. Niestety dzisiaj, ta ostatnia dygresja może na koniec, jest wielu chrześcijan internetowych, którzy mówią, nie potrzebuję kościoła, kiedyś się zraziłem. Okej, rozumiem, może tak być. Niestety jesteśmy tylko ludźmi i możemy się mocno ranić, ale pamiętaj, nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. Pan Jezus powiedział wyraźnie, że wejdą do Niego ci, którzy są posłuszni w życiu woli Ojca. Wolą Boga był Kościół, niedoskonały, z błędami, z problemami, ale to Bóg założył Kościół i umieścił każdego z nas w określonym miejscu, w określonym czasie, po to, abyśmy byli członkami lokalnych społeczności, lokalnych kościołów. Nie anonimowymi, internetowymi chrześcijanami, ale ludźmi, którzy są wrażliwi na braci i siostry, którzy poddają się temu, aby im mógł ktoś pomóc i pomagają innym. Nie żyjemy już dla siebie, ale żyjemy dla Chrystusa, tak powiedział apostoł Paweł. Już nie żyję ja, ale żyje we mnie Chrystus. I pewnie mało osób z nas jest w stanie to świadomie wypowiedzieć za apostołem Pawłem, ale powinniśmy do tego zmierzać. Powinniśmy zmierzać w tym kierunku, aby kiedyś takie słowa wypowiedzieć, aby dotyczyły one nas. Za dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.